Za pięć minut, widzowie. Dam, je, dam jeść Momo. Co ty przez pięć minut będziesz dawał jej jeść? Czy ty będziesz ofiarę jej składał? Czy ty będziesz tańczył wokół jej miski i składał jej ofiarę?
Elit.
O co?
pięć złotych.
Co, co ty będziesz robić?
Dzisiaj Nex pokaże twarz, a ja dziś mam urodziny, co za zbieg okoliczności.
Elit i tak samo jak na, również szóstego grudnia na pewno się ucieszysz i się absolutnie niczym nie zawiedziesz, Elit. Na sto procent, na sto procent. Tylko Nexe musi złożyć ofiarę dlatego. Tak, będzie więcej fabularek Bluo, spokojnie. Już będzie twarz pokazywana. trzy tysiące siedemset widzów, widzowie. Ty, dużo. A ile na czacie? Czekajcie, chatters. Chcę zobaczyć, ile na czacie siedzi, ile jest żab z YouTube'a, a ile prawdziwych użytkowników. Poczekajcie, widzowie. Dobra, Muntix, mam dobry dzień. Mam dzisiaj dobry humor, dostajesz unbana, ale proszę, pisz tak, żeby nie mroziło, nie wysyłaj losowych emotek, popatrz, jak ludzie piszą, masz drugą szansę. sześć tysięcy osób. O Jezu, wszyscy widzowie Nexe dzisiaj przyszli. O mój Boże, widzowie, ale to... Ja powiem tak, zawiedzeni widzowie, zapraszamy na Twitch T V slash Mandzio. E, chatters. cztery i pół tysiąca. Ty, to nawet nie jest taki zły wynik. To nie jest nawet taki zły wynik, co nie? <laughs> Zamieszki, dobrze. Wszystkich kradniemy, widzowie, zabieram ich wszystkich.
Nex odwozi Julkę na dworzec.
A. A to, ale to wraz z tego, z mo-, to przepraszam, czy... Bo Nexy napisał, że musi... E, <clears throat> musi dać zjeść Momo. Czy on oddaje tego? Czy on daje Momo Julce? Czy on składa Julkę w ofierze dla Momo? Co? Slash chatters, chłopy i chłopiny. Nie wykrzyknik chatters, okajek, tylko slash chatters. Slash. Tak. Dziękuję Polski Dinozaur za tiera drugiego, pozdrawiam. Dziękuję Klaudia za subika i dziękuję Soki za sto bicików i siema Devex, dziękuję za biciki. No. osiem k osób. Co się dzisiaj dzieje na Twitchu? Ja dwanaście kafli, Nexy osiem tysięcy, a pięć tysięcy chattersów na osiem, na dziewięć tysięcy osób! Przepraszam! Oho, żaby z YouTube'a. Patrzcie, patrzcie, dziewięć tysięcy osób, widzowie, jest tylko pięć tysięcy chattersów, cztery tysiące osób nawet nie ma konta na Twitchu, nie jest zalogowanych, co nie? Czy jakieś, z czego trzy tysiące powinno mieć. <laughs> To są właśnie żab-, żabusie, żabusie, żabusie. Dobra, witam, przejmujemy ten czat. Oni nie wiedzą, oni nie wiedzą. Widzę hardo. Pff, <laughs> kurwa, dwa, jedenaście tysięcy? O kur... Ile? Ja wiem, że ile to jest martwy mem, ale ostatnio on pasuje. Chatters, pięć tysięcy chattersów, widzowie. Jest oficjalnie czterdzieści procent osób ma konto tylko. Oficjalnie tylko czterdzieści procent osób ma konto.
O Jezu, o, ja to będzie cudowne, widzowie, ten reveal. O, ja już mogę. <laughs> Ja, no, no, to będzie niesamowite. trzynaście tysięcy, przegoniony zostałem. O Boże, ale to będzie cudowne, widzowie. O matko, loża szyderców, ły, widzam, widzam. Widz, widzam, co? Witam, witam, ale będzie. O mój Boże, widzowie. czternaście tysięcy, o matko. pięć tysięcy czatersów, czternaście tysięcy widzów. To będzie cudowne, widzowie. To będzie cudowne. E, zapraszam wszystkich e, tam widzów nexe. A, nie słyszą tego, a szkoda, jakby to słyszeli. Jest głos?
Ostatnio streama dla tylu ludzi prowadziłem chyba na YouTubie jeszcze, czyli to było z dwa lata temu.
Nigdy. No, czekam.
Mąka Giga. Cześć widzowie, witam, dzień dobry.
No, uwaga, uwaga, zobaczymy.
O, witam wszystkich, yy, bardzo gorąco, stresuję się strasznie, bo zdałem trochę ciała, bo się spóźniłem, zaraz wszystko opowiem.
No, no. No, zobaczymy, ta.
Yy, dzień dobry, hej.
Aha.
Yy, od czego by tu zacząć?
<laughs>
Witam widzów wszystkich. E, witam wszystkie pijawki e, kolegów moich, Zaszka, Wpadka i tam kto jeszcze ogląda, witam, dzień dobry.
Witam. <laughs>
<laughs> Krzysiu.
Ja nie jestem...
<laughs> Siema.
Ja nie jestem pijawką, ja zamierzam ci zabrać tylko wszystkich widzów, nexe, spokojnie.
Dobra, widzowie, na początku mam dla was piękną historię.
Oho.
Na początku mam dla was piękną historię.
Oho, przedłużanie, przedłużanie, żeby widzowie nie uciekli.
Dobra?
Dostałeś, Kaziok, tam bana?
Eee, to będzie, czekajcie, najpierw włączę może alerty, co?
<laughs>
Bo mam wyłączone wszystko.
O, jeszcze będzie czy...
Także włączę streamlabsy, włączę donaty, bo wszystko jest off.
jeszcze będzie trzy tego, alerty jeszcze będzie czytać, widzowie.
Hej, witam wszystkich, siema, ej, ja się stresuję bardzo w tym momencie, widzowie, także przepraszam z góry, jakbym się jąkał czy coś.
O, to jeszcze z piętnaście minut do tego, no, ale spokojnie. siedemnaście tysięcy. pięć minut siedemnaście tysięcy.
Na początek wypadałoby wam powiedzieć historię, dlaczego jestem...
Widzowie, ja jestem, nie jestem pijawka, ja jestem pasożyt, ponieważ ja przyszedłem na jego streama i ja zamierzam tych wszystkie te siedemnaście tysięcy żabek z YouTube'a. Wszystkie wchłaniamy, widzowie, bo my tutaj kontencik robimy od razu.
Musiałem coś pokazać, a nie chcę nic zlikować na początku. Przejdźmy, widzowie, do początku.
Taki jest plan, żeby ktoś nie myślał, że będzie jakkolwiek inaczej, widzowie, wchłaniamy.
Dlaczego się spóźniłem? Już tłumaczę. Spóźniłem się, bo generalnie Julka o siedemnastej czterdzieści miała pociąg, a jak już jestem dobrym chłopakiem, to stwierdziłem, że ją odwiozę.
Jak w Agario, o to to.
No i niestety tak odwiozłem.
Slash chatters.
Odwiozłem ją do takiego stopnia, że był jakiś wypadek.
osiem tysięcy... osiem tysięcy chattersów, dziesięć tysięcy żab z YouTube'a, czterdzieści procent. czterdzieści procent to są ludzie z Twitcha, sześćdziesiąt procent ludzie z YouTube'a.
Wjeżdżałem około siedemnasta trzydzieści pięć, odjeżdżałem z parkingu, to o godzinie osiemnastej dziesięć jeszcze byłem na dworcu, nie?
Na
Więc
Aha.
początek.
Na początek, co się stało? Dziękuję bardzo Naplerk za sto bitsów. Dzięki pięknie, czekajcie chwilę.
Aha, aha.
Eee, potrzebuję jakiejś cenzury.
<laughs> O nie!
O, na przykład takiej, która mi nic tutaj nie tego.
Dlaczego taką? Typowy Nexe.
Okej, to mi się podoba. I teraz tak. To bym przyciemnił, to też.
Ale moderatorzy dobrze pracują na czacie, widzowie.
Eee, jeżeli coś możemy... Tak waja, tak dobra, e, dobra, widzowie, no anyway, sytuacja jest taka, jak damy sobie tutaj
Pracują do, do, dobrze pracują na Twitchu tutaj u niego, że wysyłają link do Better Twitcha. Może jeszcze umie, umie się mi się, tego, uda mi się ściągnąć.
Jaki cudowny czas dzisiaj jest szefie dawno tylu osób nie widziałem.
Ej, ja bym chciał, żeby <laughs> Nexe ma, mam nadzieję, że nie ma zaznaczone na Google Mapsie swojej lokalizacji.
Mąka giga, ja też dawno tylu ludzi nie widziałem. Ej, ja pierdzielę, co tu się dzieje?
dwadzieścia kafli zaraz będzie.
Czemu masz dwadzieścia tysięcy?
Czekaj, dwadzieścia kafli. Ile ma Bartosz?
Będzie twarz.
dwadzieścia ile? dwadzieścia cztery.
Dzięki bardzo. No, anyway, widzowie kochani, jest tu dworzec warszawski, świetny, zachodni, czekajcie.
No.
Podjadę, pokażę wam miejsce, gdzie stałem się przez czterdzieści minut.
Aha.
W tym miejscu, przed tymi pasami spędziłem czterdzieści minut mojego życia, stojąc w tym momencie na to. Więc, więc no, ja pierdzielę, dwadzieścia tysięcy osób.
Ej Nexe dodałby ci do
Jak myślicie, doda na, na Discorda widzowie?
Co tam na Discordzie?
Doda czy nie doda żabkę?
Pisz, jak będę na czacie, do siebie, tam czasami wbijam, tam można pogadać ze mną.
Doda czy nie doda żabkę?
A jak coś ważnego, to mailowo polecam załatwić. Siema, widzowie, dacie mi, powiecie mi, dlaczego jest was tutaj dwadzieścia tysięcy, w sensie...
Bo masz pokazać twarz, gościu.
Yy, ja wstawiłem ten film. Okej, dobra, jestem incognito, żeby mi mapy nie zapisywał. No anyway, stałem tu dzisiaj czterdzieści minut. O, dziękuję, Graf! <laughs>
O, Graf się zatencjował bardzo dobrze.
Dzięki, Graf, dzięki taktyczny kod, są nowe alerty jak coś, a to już mogliście usłyszeć.
Czekajcie, czekajcie, mam bicy, mam bicy jakieś na koncie?
Dzień dobry, witam.
Nie mam. Powinienem kupić i dać bicy.
Także no, tutaj, tutaj widzowie kochani spędziłem ostatnie, ostatnie godziny życia.
Siema, zapraszam po pokazaniu twarzy.
I generalnie wypadek był, mogę tu dać?
<laughs> Ale nie no, spokojnie.
Wypadek był w tym miejscu. Że jak się tutaj jechało, to w tym,
dwadzieścia k ile osób Monkas.
Daj gifty dla atencji.
to w tym miejscu były dwa auta i była jakaś laweta i cały pas był zablokowany i nie dało się przejechać gdzieś w tym miejscu. Mąka giga, co tu się dzieje? Ja się stresuję, widzowie!
dwadzieścia jeden tysięcy.
Witam!
Kupił twarz za pięćset złotych.
Widzowie, widzowie, slash chatters, slash chatters, slash chatters, slash chatters.
Dobra, widzowie, no co? Yy, alerty do suby już widzieliście, bo gra wysubował.
O, poprawiło się, piętnaście tysięcy chattersów. piętnaście tysięcy chattersów, poprawiło się.
Dziękuję, Toruś, ale za bitsy akurat nie mam, jeżeli chodzi o wielkość bitsów, nie wstawiłem.
To, ale się wszyscy atencjują. Toruś, Graf i teraz to wszyscy tutaj.
Przepraszam, ale generalnie są to dźwięki ze Shreka, ciekawostka.
Subiki, donaty.
Wszystkie dźwięki z alertów są ze Shreka.
<laughs>
O, na przykład tutaj. Dzięki, Krzysiu.
Lisu! Nie no, widzowie, ja sobie odpuszczam. Ja nie chcę być w tym gronie, które daje specjalnie suba i bicy, bo ma dwadzieścia k osób. Nie chcę być w tym gronie, widzowie. Ja wolę po prostu streamować, przyjdą i tyle. O nie, nie.
A teraz byśmy, powinniśmy przejść, bo... <laughs> Ej! Dziękuję już!
Siemka.
Siemka, witam.
No, ja czekam.
Dzięki bardzo.
Cosplay Xylaxa, nie, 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 widzowie.
Ej, dobra, widzowie, mogę wam coś powiedzieć, co powiedziałem dzisiaj Julce dosłownie sekundę temu?
To nie jest, reklama nie jest warta. Te żaby z YouTube'a, one wyjdą z Twitcha potem.
<laughs>
Torek test alertów!
One stare alerty, bo giftowałem, pozdrawiam, pijawkę, no spokojnie, żartowałem, Zaszka.
<laughs> Atencyjne szmaciury wszystkie.
To był żart, Zaszka, to był żart, spokojnie. Dobra, anyway, widzowie, gadałem dzisiaj z Julką. O, dziękuję. <laughs>
Ciup ciup lecimy kochani.
Ty, pobiłeś man.
Ty, on zaraz tensacjona
Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ja
D D
zje, a nie tylko Mandzia.
bym, ja bym, ja bym chętnie porozmawiał o tym, co się dzieje.
Ja czekam, aż on pokaże. Ja czekam, widzowie.
Czemu was tu tyle siedzi, ale legitnie się zacząłem stresować.
Czekam na ten moment. No już przestań.
Szybciej, a nie.
No szybciej, no przepraszam, bitsy wysyłać, odpowiadam. Widzowie kochani, obczajcie sytuację, że dzisiaj przed, jak, zaczął, jak jechałem z Julką na dworze, zgadaliśmy o tym streamie dzisiaj, co nie?
Aha, aha, aha. No, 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 ale będzie zaraz. Ale przedłuża, co nie? Ale przedłuża.
I generalnie...
A nie stare alerty? Bo giftowałem.
<laughs>
Pozdrawiam.
Kolejna pijawka, pięćset widzów.
Dzięki, Zaszka, ekstra jesteś. I generalnie gadam sobie z Julką, ja tak myślę sobie, ty no, wstawiłem ten film w sumie już, bo akurat około siedemnastej wyjeżdżaliśmy, więc jak wstawiłem film, to akurat byłem w aucie.
Bitsy dla atencji u nowek największego giganta P T V Mandzio P S stary został
<laughs>
Teszek.
pasożytem.
Teszek.
Weźcie mnie, nie denerwujcie, stresuję się, pewnie to ogląda jakiś Torek teraz, Mandzio, i w tym momencie mnie słyszy pewnie trzydzieści
<laughs>
dwadzieścia K X D.
tysięcy ludzi.
Oto to, oto to.
Mąka giga. I no, kończę z tą historię. Obczajcie sytuację, że ja dzisiaj tak sobie myślę, że ty, no w sumie fajnie jakby było trzy tysiące ludzi na streamie, tak wiesz, tak fajnie jakby było trzy tysiące ludzi, nie?
No już nie przedłużaj. Ale przedłużanie, co nie?
Dwaj twarz, a nie przedłużasz twarz z rozczarowaniem twarz z rozczarowaniem twarz z rozczarowaniem
<laughs> Zaraz! Wszystko zaraz!
<laughs> Jakie reklamy wszyscy.
twarz z rozczarowaniem twarz z rozczarowaniem twarz z
Widzowie, szybko wysyłać. Darmowa reklama na
Nie, nie mogę!
rozczarowaniem twarz z rozczarowaniem twarz z
dwadzieścia trzy tysiące ludzi.
Widzowie!
rozczarowaniem twarz z rozczarowaniem twarz z rozczarowaniem
Ale widzowie, ciekawe, gdzie się
Nie, to się...
twarz.
rozejdą ci wszyscy widzowie po pokazaniu twarzy.
Stałem się... Stałem się tak popularnym streamerem, że już jakieś pasożyty się rekl- reklamują swoje serwery Minecraft w donatach.
Siema.
Ej! Ostatnio pamiętam, było coś takiego na YouTube, jak były te zboczone Moniki i tak dalej. To było też wtedy.
dwadzieścia trzy tysiące dwieście.
Wiki, dziękuję bardzo! <laughs> Dobra, widzowie, przepraszam, bo biegam od tematu całkowicie, stresowałem się.
O. No, no, no. <laughs>
No, mówię dzisiaj Julce.
Co chłop zrobił clickbait na YouTube'a, że zapowiada streama? Widzowie, wyobraźcie sobie. Nexe robi taki typowy clickbait. No dostałem bana, za co? Nawet kurwa nic nie pisze na tym czacie zjebani moderatorzy. No kurwa, no, przepraszam, aż takich głupich moderatorów to ja nie mam. Imagine, chłop co jest zapowiada streama, robi losowego clickbaita na YouTube'a, co nie? A tutaj okazuje się, że jest taki dobry ten clickbait, że dwadzieścia cztery tysiące widzów przychodzi. O nie!
Niech będzie w tle. Dziękuję bardzo, Anakin Kot. Nigdy nie widziałeś tylu ludzi, a tyle ludzi nigdy nie widziało siebie.
Siemka Nex.
No bez kitu, ja się stres...
Osiem Nigdy nie widziałeś tyle ludzi, a tyle ludzi nigdy nie widziało ciebie, haha, osiem złotych.
ja się tak zestresowałem, przepraszam. Ja os... Widzowie, ja was przepraszam, ale ostatnio do tylu ludzi ja gadałem serio dwa lata temu, nie? Więc
Wykupili na mnie timeouta, ale za jakim prawem? A czy ci moderatorzy nie mają, nie wiem, innej pracy na tym kanale, aniżeli dawanie tego, timeoutów za punkty?
Zostanie dwa K ludzi osiem złotych.
bez kitu tak będzie, Karol, sto procent, że tak będzie. Unbal Mandzio, a czemu Mandzio ma bana?
<laughs> Blaki!
Mandzio zaprasza po pokazaniu twarzy.
Dobra! Jezu, już...
I dobrze, Blaki, i dobrze, Blaki, to nie ja sam wysłałem, to nie ja sam wysłałem, tylko to mój widz wysłał.
Siema, stary, możesz pokazać twarz? Nie, co się nie dzieje.
Zatem to nie ja się atencjuję i zapraszam do siebie, tylko
Czekajcie.
Pomocy.
to moi widzowie. Bardzo dobrze, dobrze to rozegraliśmy, widzowie.
Ja tylko szybko podchodzę, co się oczywiście dzieje? Przepraszam, ja naprawdę przepraszam, ale ja jestem w szoku w tym momencie.
Hucz, Izak Pieńczysty.
Dobra! Bez przedłużania! Przejdźmy do wszystkiego, no nie przejdę wszystkiego, no bo nie będę opluwał przecież.
Bez przedłużania!
Nie stresuj się.
Co tu się dzieje zdziwienie?
Nie wiem, co tu się dzieje! Sam nie wiem, co tu się dzieje!
Czekaj, czekaj, tentacjon.
To jakbym wiedział, co tu się działo, to w tym momencie bym nie siedział cały zestresowany, już mi pot po czole spływa.
dwadzieścia cztery siedemset, przegania go!
Paris? Ej, dobra, może być Paris.
A dobra, on będzie grać z Parisem
Siema, zapraszam.
Po pokazaniu twarzy
Platynowym, nie da rady, nie da rady nexe.
Nie, nie mogę.
zapraszamy do Mandzia trzy.
Spar-
Nie, to jest obrzydliwe, Łukasz, co ty robisz. Żałosne zachowanie. Ja myślałem, że my ziomki.
Ja kurwa nic nie robię, gościu!
Dobra, nieważne, widzowie.
Ja tylko cię oglądam, to widzowie, to widzowie, ja nie mam wpływu
Zmutuję to, przepraszam, zmutuję te alerty, bo ja
Atencja
na nich.
nie da...
Ja nie mam wpływu!
ludziska, nie tłumacz się, tylko rób film, bo
Dobra! Skipuję, na razie. Skipuję alerty na razie, witam na streamie.
Przebił Bartosza.
Mówię to po raz osiemnasty, bo się zestresowałem jak ja pierdzielę. No, wracając. Gadam sobie dzisiaj z Julką, widzowie, jak jedziemy, akurat jak ten film wszedł, że wiecie, zrobiłem generalnie zapowiedź tego streama, bo chciałem ogłosić kilka sporych zmian na kanale.
No. Aha. Aha, historia. Cool story.
Generalnie strasznie zaniedbałem Twitcha ostatnio, do takiego stopnia, że w pewnym momencie regularnie na tym streamie siedziało około maksymalnie dwóch tysięcy ludzi, dlatego to, że po jednym filmie zebrało się was tutaj dwadzieścia pięć tysięcy, no to dla mnie to jest, to jest turbo what the fuck, dlaczego coś się tutaj dzieje.
O tak. Że przyszło dwadzieścia pięć tysięcy ludzi. Po jednym filmie o tytule pokazuje dzisiaj twarz. Patrzę, kto wyzywa i daje permy. <laughs> Gonik, uspokój się.
Dlatego witam wszystkich. Eee, co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że dzisiaj jak gadałem z Julką, finalnie tego nie dokończyłem.
Tylko że u nas jest tak, pokaż twarz emotka, pokaż twarz emotka, pokaż twarz, a u nich ryj, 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 twarz, twarz, ryj, ryj, twarz, twarz.
Krzyczałem, powiedziałem jej, że no Julka, fajnie by było, jakby trzy tysiące ludzi dzisiaj weszło na, na ten, nie? Tak wiecie, tak tysiąc do przodu.
Żaby z YouTube'a zdążyły porobić konta, ale jeszcze emotek nie umieją używać.
I nagle odpalam tego streama, spóźniono pół godziny, cały zesrany, wiecie, tak cały totalnie zesrany jestem, pod tym względem, że Jezu, zapowiedziałem streama o osiemnastej, odpalam się osiemnasta trzydzieści i, i, i widzę, że was jest to kurwa.
Aha.
To jest dwadzieścia pięć tysięcy ludzi, co tu się dzieje w ogóle?
No, no, no.
Przepraszam, że tak przedłużam i gadam o niczym, ale ja jestem zestresowany po prostu.
No strasznie przedłuża. Strasznie przedłuża, strasznie przedłuża.
Nie wiem, naprawdę widzowie, ja, ja w tym momencie jestem w szoku, serio, jestem w szoku, ale już może przestajmy gadać yy, o tym, że jestem w szoku, yy, tylko po prostu, yy, tylko po prostu zacznijmy.
Może jeszcze chcesz pogadać sobie, może jeszcze podzwonisz do ludzi. No. Aha. Ta.
Także widzowie, yy, generalnie wszystko, co widzicie, w całą nową szatę graficzną, którą za chwilę zobaczycie na kanale, yy, alerty, które, które, które widzieliście już, te takie, te takie fajne, jak se tańczę na róż zabicy, wykonał, wykonał brat Diablesa, on się X-Maxik nazywa i generalnie mówię to tylko dlatego, bo, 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 bo jakby ktoś chciał jakiegoś grafika, to, to możecie się do niego odezwać, bo on jest chętny, no.
Aha, ta. Ta. Ale przedłuża. Maksik! Maksik kochany!
To chciałem powiedzieć, to niedawno było,
Chcę zarobić jak najwięcej na reklamach. Ja w tym miesiącu za reklamy zarobiłem czterysta dolarów, zatem sobie nie zarobi za dużo.
X-Maxik na graficzny chciał.
E, I dodatkowo yy, praca, którą zaraz zobaczycie, jest zrobiona w stu procentach przez Ksylaksika.
I on o tym wie. Praca.
W sumie dwie prace.
Aha, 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 aha.
E, no dobra, ale anyway, zacznijmy, czekajcie, zamknę ten ekran i, i wytłumaczmy to w taki sposób, czekajcie, ej, <laughs> jak się stresuje.
No uwaga, uwaga, uwaga. dwadzieścia sześć tysięcy czterysta. Nie, nie spamować do mnie kidosy. Nie atencjować się.
Dobra, a więc tak, widzowie, w tym momencie na ekranie widzicie coś, co przez ostatnie, ostatni rok, pół roku było na praktycznie każdym streamie, no nie?
<laughs> Zaraz zobaczycie.
No i nie oszukujmy się, no stinky cheese trochę ten awatar, w sensie taki, no nie rusza się, nic nie robi w ogóle.
Aha. Zaraz zobaczycie, widzowie. czterdzieści minut timeouta.
No i tak zaczęliśmy sobie myśleć ostatnio, co by można było zrobić, żeby, żeby to wyglądało jakoś dalej.
dwadzieścia siedem tysięcy. Imagine, że jacyś ludzie z Twitcha tutaj przychodzą, takie normalnie Twitchowcy, co siedzą. O kurwa, stream z dwadzieścia siedem tysięcy, jakiś nexe, nigdy o nim nie słyszałem.
Co by zrobić, żeby zamienić jakoś ten, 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 może jakąś kamerkę, coś zaczęliśmy myśleć.
To chyba jeden z tych Minecraftowców. Ale dwadzieścia siedem tysięcy muszą być dymy fest, ja pierdzielę, wbijam.
I w końcu wpadł, dobra, wpadł mi, <laughs> wpadł mi pomysł, dobra, no T F, T F.
Meanwhile dymy.
Generalnie dobra, no powiem wprost. Yy, wbiłem sobie kiedyś na Twitcha do mojego zioma dobrego.
Oho.
Mój dobry ziomo nazywa się Leso O.
Kurwa, myślałem, że ja. Aj, nie ma reklamy darmowej.
Mogę, czekajcie, pokażę wam to.
Kurde.
I mój dobry ziomo, o tutaj jest. I mój dobry ziomo se streamuje, nie?
A jaka promocja.
Lisu se streamuje. I generalnie Lisu ma takiego fajnego bongokata na tym.
I, i patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to, face reveal.
I generalnie, no dobra, no nie będę was tutaj już trzymał w napięciu.
Patrzcie na to, uwaga, uwaga, patrzcie na to.
I generalnie sytuacja jest taka, że jestem złodziejem i ukradłem Krzysiowi pomysł.
Oho, uwaga, wielki face reveal. Oni nie wiedzą, oni nie wiedzą, widzowie. Oni nie wiedzą, widzowie.
E, całość projektu została wy...
Biały Twitch w ogóle.
wyprodukowana, narysowana, zrobiona przez... Biały Twitch to jest incognito mode, bo na mapy wchodziłem i nie chciałem, żeby było coś zapisane, bo ja mam jakieś tam znaczniki na mapach.
Ta, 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 ta.
No i generalnie cała, cała praca tego bongokata i tak dalej, którą za chwilę zobaczycie, została wykonana przez Ksylaksa, także o, tutaj macie endstream na przykład.
Oni nie wiedzą.
Witam wszystkich gorąco. <laughs> Oj, skipnąłem, sorry.
Jebaited.
Także widzowie, to jest pierwsza kamerka, to jest kamerka na mnie z łóżka, to jest w ogóle endstream.
Jeszcze te przejścia z Fortnite'a. Jebaited. Ale zaraz, ale zaraz będą go wysypać.
Streama kończyć dzień dzisiaj.
Nexe, ty chuju, ty szmato, nienawidzę cię, jak mogłeś nas tak oszukać?
To Ksylaksik wykonał jak coś, co myślicie, widzowie?
Jak mogłeś nas tak oszukać? Eee!
No mi też się podoba właśnie, patrzcie to. I patrzcie, i normalnie tak o ten telefon, ten telefon tak o normalnie możecie sobie, wiecie, możecie sobie, czekajcie, dam wam full cama w ten sposób, żeby tego nie zasłaniał i patrzcie na to, tak o, możecie się z tym ruszać.
Czekajcie, czekajcie, to jeszcze nie koniec, widzowie.
Ale to nie wszystko, żeby nie było, to nie wszystko, to jest tylko końcowy stream. Teraz widzowie, przejdźmy do sceny numer jeden. Sceny, której ja używam przez całe swoje życie. I teraz widzowie, patrzcie na to. Czy jesteście na to gotowi? Bo ja nie. Ja, ja jestem...
<laughs> Oni cały, oni cały czas myślą, że twarz będzie.
Bo ja nie jestem. Patrzcie to. Patrzcie to.
Oni cały czas myślą, że będzie twarz.
Pato, byczku! Pato! I czaisz to? Normalnie kamerka na streamie.
<laughs>
I se tak o ruszam, momo w tle przy kominku, coś patrz jaki pokrzam w ogóle. <laughs> Także no. Actually nie będę ukrywał, że jestem w ciul zestresowany w momencie, że jest was w tym momencie dwadzieścia osiem tysięcy, bo legitnie ja chciałem tylko zapowiedzieć widzom, ej, ja naprawdę jestem w szoku w tym momencie, bo ja naprawdę, no nie, czekajcie, muszę muszę wyjść z incognito, wejść na normalnego chroma.
Co chłop chciał zrobić mały dowcip na pięć tysięcy osób, ale przyszło ich trzydzieści tysięcy. Zapraszam, tutaj jest prawdziwa kamerka. Brzydka morda, ale za to prawdziwa kamerka.
Obczajcie sytuację, że ja naprawdę jedyne co chciałem dzisiaj zrobić, to przedstawić po prostu moim widzom z YouTube'a, e, moim widzom z YouTube'a kochanym, że są jakieś zmiany na streamie.
Zapraszam.
Nie spodziewałem się tu was dwudziestu ośmiu tysięcy do cholery! W sensie, no jak może być szczery,
Ty, widzowie, a co jeżeli zostaną i nexe się okaże, że będzie nowym tentac- będzie na równi z Tentacjonem i będzie wielka bitwa na Twitchu nexe kontra Tentacjon?
to jest, ale witam was. Cześć widzowie, wtorek pora, ile osób jestem zestresowana, zestresowana, uważam, jestem z kamerą i, i już w tym momencie mówi, co za oszust i w ogóle.
Can you imagine?
No ale tak jak mówiłem, no naprawdę nie spodziewałem się, że nie spodziewałem się, że z tego filmu aż dwadzieścia osiem tysięcy z was stwierdzi, że wejdzie na kanał. Chciałem tylko to powiedzieć widzom, że siema, widzowie, zmiana mała.
Zapraszaj go do gry już. Ta, siema, chcesz pograć? Siema, gramy?
Także dzisiaj to jest nasza kamerka. Witam wszystkich, mogę wam pomachać. Mogę wam jeszcze momo klapnąć, jak chcecie. Czekajcie.
Nie no, dwadzieścia dziewięć tysięcy, jakie uciekają?
Oj.
No przecież są. Już czekajcie, czekajcie, już patrzę. Asklap na niego czacie, patrzcie.
Pato!
Ale asklap na czacie.
Pod bit macham tego!
Ale asklap na czacie leci u Neksiaka. Uspokójcie się.
Pato!
Spokojnie.
Klepie psa pod bit! A wy co w życiu osiągnęliście? Zajebiste to jest!
O Boże. Bije psa, D dwukropek, D dwukropek, przemoc, przemoc nad zwierzętami?
No anyway, tak jak mówiłem, to są nowości na streamie. Przepraszam każdego, kto tutaj wszedł, nie jest jakimś stałym widzem i w ogóle został zbejtowany i stracił godzinę życia na czekaniu.
Przemoc nad zwierzętami, słucham? Co?
Wszystkie nowe osoby witam bardzo gorąco.
Nie no, na masakra, nie no, zawiodłem się.
Mam nadzieję, że ktoś na dłużej zostanie, spędzi miło czas, że przynajmniej część da szansę. Witam wszystkich, ja jestem nexe i jestem takim samym pajacem, jakim byłem wczoraj, tylko że nie miałem bongo kata z tego, z animacją wszystkiego.
Zawiodłem się, widzowie, okropnie się zawiodłem. Nie no, zawiodłem się naprawdę.
Jak coś, całość pracy, te dwie prace, które się ruszają i tak dalej, ta, która w tym momencie idzie na kamerce, jest pracą Ksylaksika.
Ile tego... Czekajcie, ile mu ten film zrobił na YouTubie? Nexe, o twarzy, czekajcie, Nexe.
Ksylaksika pewnie kojarzycie, bo, bo Ksylaks to Ksylaks.
dziewięćdziesiąt trzy tysiące w godzinę.
Hej! Więc anyway, polecam gorąco.
sto dwadzieścia tysięcy.
A póki co, widzowie, no to było to ogłoszenie całe.
sto trzydzieści tysięcy.
Są nowe alerty, są nowe donaty, są nowe edity, są nowe animacje.
sto trzydzieści tysięcy zbejtował osób na to i cały czas oni wbijają, oni cały czas wchodzą i cały czas się bejtują.
To jest moja nowa kamerka, którą na streamie mieliście widać, mieliście widzieć. Przez najbliższy czas. Czemu nie ma twarzy? No tak jak mówię, widzowie, no jednak twarz to nie jest coś, co, co ja bym chciał kiedykolwiek pokazać póki co.
I siedzi z tym bongo cat.
Ale jest taka zmiana, więc macie się na co patrzeć, więc kamerka, no powiem tak.
Jak był tytuł kamerka po czterech latach, no to kamerka jest.
dwadzieścia dwa tysiące, o nie, biedni widzowie zbejtowani.
Twarzy nic nie mówiłem, jest? Dobra, e, widzowie, kochani. Przechodząc już do
<laughs> Ale były dymy, co widzowie? Ale pokazał twarz, ale nexe ma ryj, kurde, chotuwa widzowie? Chotuwa? Pytanie, chotuwa czy nie chotuwa? Chyba chotuwa, co nie? Chyba chotuwa. Totalna chotuwa. <laughs> Kasper, dzięki za suba, no byczku, dzięki za dwa miesiące, Pasketik, dziękuję za sześć, Mutik, dziękuję za suba, El Generał, dziękuję za sto bitsów, N S, N S F I, bleh, dziękuję za suba, El Generał, dzięki za sto bitsów, Dagmara, dziękuję za sto bitsów, Miły, dziękuję za Prima, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, jeszcze Kidropika mi zareklamowałeś, dziękuję. Soki, dziękuję za sto bitsików. Pisałem z dwa lata temu fanfic o youtuberach, skrytykowałem tam dużo rzeczy i mi się ośmiolatki spokają w komentarzach. Teraz będę mogła dodać opis, jak Krystian wygląda. Po... <laughs> Ona myślała jeszcze przez chwilę. <laughs> Senok, dzięki za suba. Placarz, dzięki za sto bitsów. Kuba, dziękuję za dwa miesiące. Pan Luffy, dziękuję za bitsiki. E, I dziękuję tam e, tego Syntaxer. Ta, będziemy w tym tego. O, wydało dziś update do Mario Party, zajebiście. Dziękuję Syntaxer bardzo ślicznie. Eli, dziękuję za piątkę. No, no to co widzowie, to jak już Nexe pokazał twarz i okazało się, że nie pokazał twarzy, to może my dalej oglądamy content, co my robiliśmy. Wracamy do tego, co robiliśmy. Prowadzimy.